Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Pani Ministro! Dziś zapewniamy dziewięćset milionów złotych dla samorządów na usuwanie nielegalnych składowisk odpadów w kolejnych trzech latach. Koszty zabezpieczenia i utylizacji składowisk ponoszą samorządy, a mieszkańcy doświadczają wielu uciążliwości z nimi związanych, takich jak zanieczyszczenie powietrza, gleby, wody, spadek wartości cen nieruchomości, ale też bezpośrednie zagrożenie dla zdrowia w przypadku na przykład pożarów. Nielegalne wysypisko śmieci czy, czy odpadów jest finansowym kamieniem u szyi dla samorządów, które po prostu nie mają środków na jego usunięcie. Jednak tym projektem usuwamy właśnie te finansowe bariery, tę finansową przeszkodę dla samorządów, bo w walce z mafią śmieciową, bo walka z mafią śmieciową jest jednym z priorytetów Koalicji piętnastego października. Ale pamiętajmy, że walka z mafiami śmieciowymi to nie tylko sprzątanie po nich. I tu moje pytanie do pani ministry, czy są prowadzone jakieś działania na przyszłe zmiany prawne zwiększające kompetencje inspekcji i służb w wal- w walce właśnie z mafiami śmieciowymi?